Witam wszystkich. Chciałem pokazać cztery podstawowe zabezpieczenia, jakie muszą być spełnione z używania butli gazowej, czy to do kuchenki, czy do pieca gazowego, czy do grilla. No to, bo na tym filmie, którym udostępniłem właśnie piec gazowy na propan-butan, no tam niektórzy właśnie pisali, że kurde, że się domy składają, że po prostu rozwalają, że butla wybucha, że to, że tamto, nie? A żeby tego uniknąć, to mówię, tak jak mówiłem, cztery zabezpieczenia, które trzeba spełnić, nie? Pierwszym takim zabezpieczeniem jest wąż. Wąż. Trzeba użyć takiego węża, który jest przystosowany właśnie do y, propanu-butanu. On jest zbrojony i ma tam dwie ścianki. Także jest to specjalny wąż do używania właśnie propanu-butanu, nie? Także to można kupić sobie, kurde, w każdym markecie budowlanym gdzieś tam. Drugie zabezpieczenie to musi być no, opaska, która dobrze ściśnie tutaj ten wąż na reduktorze, nie? No i trzecie zabezpieczenie to jest reduktor. No. Ten reduktor jest ze wskaźnikiem, pokazuje jakie ciśnienie butli i no i jak się na przykład butla kończy, to widać po prostu tutaj, że już koniec butli, nie? Także to jest też dobry, jeśli chodzi do pieca, ze względu na to, że no, przy końcu butli, jak już całkowicie się skończy, no to piec po prostu się blokuje i występuje błąd na piecu i trzeba go potem resetować, nie? No i co? A jeszcze co powiem? Miałem kiedyś zwykły reduktor, bez tego, no to on tego zabezpie- on nie miał takiego zabezpieczenia, jak ma ten reduktor. Ten reduktor ma coś takiego, że jeśli by było za duże ciśnienie w butli, to ten reduktor się zablokuje. Po prostu zabezpieczy, żeby nie, nie przeszedł, żeby gaz po prostu nie, nie uchodził. No i coś takiego, jakby na przykład, dajmy na to, pękł nam wąż, to tak samo ten reduktor zamknie się i nie, nie będzie wypuszczać gazu. No jest to jakieś tam zabezpieczenie, wiadomo, nie? Chociaż to nie powinien wąż pęknąć, no ale czasami, ja mówię, w razie jakby coś takiego się stało, to ten reduktor ma właśnie takie zabezpieczenie, że po prostu zablokuje się i nie będzie, kurde, chociaż jest po prostu butla odkręcona, to gaz nie będzie się ulatniał. Także jest to dobra rzecz. Nie jest to o wiele droższy od takiego zwykłego reduktora, także polecam coś takiego, nie? No i czwartym zabezpieczeniem, jakim jest, to jest po prostu musimy dbać o stan właśnie tej uszczelki, co tutaj jest w tym, w tej butli. To jest uszczelka gumowa. Ona po prostu, jeśli dochodzi Reduktor się dokręca. W reduktorze jest tutaj, zaraz zobaczę, czy to będzie widać. W reduktorze jest, o, tutaj jest taki kranc, taki kranc, który wciska się w tą uszczelkę, nie? I on po prostu dociska tą uszczelkę i mamy szczelność wtedy, w połączeniu mamy szczelność. Także po prostu ta uszczelka musi być w dobrym stanie, nie? Dlatego mówię, jak widzimy, że ona już jest troszkę taka wciśnięta, już mocno jest wduszona, to po prostu trzeba kupić nowe uszczelki, mieć w zapasie, o, takie gumki. Tamtą wyjmujemy, tą wpychamy i wtedy mamy pewność, że to już jest dobrze dociśnięte i że ten gaz nam nie będzie tędy uchodził, nie będzie się ulatniał, nie? Także mówię, po prostu trzeba te cztery zabezpieczenia muszą być spełnione, żeby to wszystko fajnie chodziło i sprawnie. No i jak to mówią, żeby nasz dom nie wyleciał w powietrze. Dlatego pokazuję tutaj właśnie mniej więcej, chyba każdy to, kto używa, to coś takiego wie, no ale może ktoś nie wie, bo niestety niektórzy właśnie pisali, że, że może dom wylecieć w powietrze. No ale tak jak mówię, butle są powszechnie używane w domach, do kuchni gazowych, no i jakoś to każdy bezpiecznie używa, nie? Dlatego mówię, musi to być po prostu dobrze dokręcone, musi być te uszczelki ładnie wymienione, no i to będzie bezpieczne. Myślę, w miarę tam butla się nie rozerwie sama, także tutaj yy, nie ma tam żadnych jakichś tam problemów, jeśli chodzi o tego, że kurde może butla pęknąć czy coś w tym rodzaju, nie? Po prostu trzeba te zabezpieczenia sprawdzić i, i po prostu przestrzegać, żeby tak było, nie? No to tyle, dziękuję.